Słoneczko dzisiaj trochę schowane, ale i tak. Jak na dziewiątego marca super. Jak na początek marca jest pogoda fantastyczna, a więc wyciągnąłem Grażynkę i lecimy pozwiedzać katowickie lasy. Parę nowych miejsc zobaczymy.
Knows I'm miserable now. I was looking for a job and then I found a job, and heaven knows I'm miserable now in my life.
Na razie musimy się przebić przez katowickie osiedla.
Why do I give valuable time to people who don't care if I live or die?
No i taki las lecimy.
Two lovers entwined pass me by, and heaven knows I'm miserable now.
Fajny las?
No, pierwsza górka była.
I was looking for a job and then I found a job, and heaven knows I'm miserable now in my life.
No i jak to zwykle bywa, jak już się kończy podjazd, to zaraz będzie zjazd.
Oh, why do I give valuable time to people who don't care if I
Ale jednak słoneczko się pokazało i jest fajnie cieplutko.
What she asked of me at the end of the day, Caligula would have blushed. Oh, you've been in the house too long, she said, and I naturally fled. In my life, why do I smile at people who I'd much rather kick in the
No i jak widzicie, są dobre rozwiązania w Katowicach, jeśli chodzi o rowerówki. Nie żadna tam osobna na krawężniku, tylko rowerówka po jednej, po drugiej stronie jako część jezdni. To jest bomba.
I was happy in the haze of a drunken hour, but heaven knows I'm miserable now. Oh, you've been in the house too long, she said.
Minęliśmy panewniki i wjeżdżamy do lasu. Ciekawe, czy będzie błoto.
In my life, oh, why do I give valuable time to people who don't care if I live or
Milusio tutaj w tym lesie, milusio.
No i jacyś pierwsi spacerowicze. No przełaj, przełaj. Dojechaliśmy na Starganiec. Zrobimy sobie rundę dookoła i lecimy dalej. Starganiec.
Punctured bicycle on a hillside desolate. Will nature make a man of me yet?
Odwiedziliśmy Starganiec i jedziemy dalej. Kierunek Lasy Murckowskie.
Charming man. Why pamper life's complexity when the leather runs smooth on the passenger seat? I would go out tonight, but I haven't got a stitch to wear. This man said it's gruesome.
Taką wiosnę to można lubić.
Ah! I jumped up pantry boy who never knew his place. He said, return the ring. He knows so much.
No, ścieżek rowerowych, jak widzieliście, po katowickich lasach jest wiele. Wycinka jest tutaj tak samo jak wszędzie.
I would go out tonight, but I haven't got a stitch to wear.
Mijamy Zadole, no i za chwilę znowu do lasu.
Handsome should care.
Minęliśmy szpital na Ochojcu.
This charming man. This charming man.
Przejechaliśmy na drugą stronę Katowic i wjeżdżamy w lasy murckowskie.
His place, he said, return the ring. He knows so much about these things.
Grażynka pomyliła drogę, no ale już wraca.
He knows so much about these things.
Zespół przyrodniczo-krajobrazowy Las Murckowski Buczyna. A już za chwilkę będziemy na Wesołej Fali.
Sweetness, sweetness, I was only joking when I said I'd like to smash every tooth in your head. Oh, sweetness, sweetness, I was only joking.
Pierwsze błoto dzisiaj.
By rights you should be bludgeoned in your bed.
Jedźcie dookoła, bo błoto jest straszne.
Now I know how Joan of Arc felt. Now I know how Joan of Arc felt. As the flames rose to her Roman nose and her Walkman started to melt.
Cały czas mijamy takie urokliwe stawiki, których jest tutaj zatrzęsienie.
Big mouth, la da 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 da. Big mouth, la da da da. Big mouth strikes again, and I've got no right to take my place with the human race.
W tej części lasu, tam na drodze do Rybaczówki, gdzie byliśmy przed chwilą, no to mnóstwo rowerzystów.
Da da da. Big mouth strikes again, and I've got no right to take my place.
Kapliczka Świętego Huberta. No takie fajne miejsce w Katowicach. Żeby nie jechać cały czas tą samą drogą, no to wjechaliśmy trochę w las, żeby poznać nowe ścieżki. Ale szału nie ma. Velostrada.
Big mouth, la da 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 da. Big mouth, la da da da. Big mouth strikes again, and I've got no right to take my place with the human race. Uh, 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 oh, big mouth, oh, ha, ha.
Moim zdaniem ten budynek pierwsza klasa. A może ktoś z Was się zastanawia, jak tam z przewyższeniami w tych katowickich lasach. No to dzisiaj wychodzi na pięćdziesięciu pięciu kilometrach na razie czterysta. A jeszcze troszkę będzie, bo do domu pod górkę.
No i jak Ci się podobała dzisiejsza wycieczka?
Dobry był na początek. Chociaż nie powiem, lekko się zmęczyłam.
Runda po katowickich lasach za nami, do mety ostatnia prosta. Link jak zwykle w opisie. Jeździć, jeździć, wiosna idzie. Super.